Weronika Szlatowska. Zdobyła 25 punkt i 3-0 wygrywa drużyna z Rzeszowa.
Na pewno się nie spodziewałam takiego wyniku, że będzie 3-0. Wynik może wyglądać, że było tak łatwo, ale naprawdę było ciężko. Z początku było w pierwszym secie bardzo ciężko, bo Radom bardzo cisnął zagrywką i nie poradziłyśmy sobie za bardzo z przyjęciem, ale cieszę się, że dałyśmy radę i skończyło się 3-0. Myślę, że zaskoczyły nas tą zagrywką i też mi się wydaje, że bardzo dobrze bronili w obronie i na bloku też.
No, początek meczu na pewno nie był dobry w naszym wykonaniu i ta gra nie wyglądała najlepiej i też nie najlepiej się grało, ale myślę, że od momentu, kiedy zaczęłyśmy lepiej zagrywać i więcej jakby dziewczyny nam dostarczały piłek takich łatwych, no to wtedy dużo łatwiej się gra na siatce, więc myślę, że głównie zagrywka ułatwiła nam to zadanie dzisiaj. No tak, w bloku nie jestem jakimś orłem, więc dla mnie każdy dobry wyblok czy blok, no to jest wielka radość, jak była na boisku widać. Wydaje mi się, że u nich głównym problemem było to przyjęcie. My grałyśmy bardzo dobrą zagrywką i ciężko im było zagrać na siatce. Gdzieś tam jak miały już lepsze przyjęcie czy dogranie, no to na siatce wyglądały no, też fajnie, myślę, i tyle. Będąc na boisku, tak się nie zwraca może na to uwagi, ale na rozgrzewce było widać, że jest troszkę inaczej, ale u nas zawsze są najlepsi kibice, więc jest super.
Na pewno dziewczyny postawiły wysoko poprzeczkę. Miałyśmy problem z wyprowadzeniem pierwszej akcji. Musiałyśmy grać dużo na wysokiej piłce. Pojawiły też się błędy bezpośrednie.
Gra na wysokiej piłce też u nas nie była na tyle skuteczna i nie grałyśmy na tyle dokładnie, żeby wyprowadzić skuteczny kontratak. No, ale wszystko się zaczęło właśnie od tej pierwszej piłki, gdzie no, dziewczyny nas bardzo mocno odrzuciły od siatki. No tutaj na pewno dziewczyny z Rzeszowa narzuciły swój rytm gry. Ciężko nam było wrócić. W pierwszym secie wyglądało to dobrze, było dużo, dużo obron po naszej stronie. Kończyłyśmy właśnie kontratak i ten wynik był lepszy. W dwa kolejne sety myślę, że mamy dużo do przeanalizowania i no, ten mecz pokazał tylko tyle, że jeszcze dużo pracy przed nami.